Witam, mówi Jerrold. W tym filmie zaprezentuję kartę graficzną AMD Radeon RX 5600 XT. Jest to karta graficzna wyprodukowana przez firmę XFX i teraz montuję ją na podstawce do testowania w postaci płyty głównej MSI B450i oraz procesora AMD Ryzen 5 2600. Karta już jest prawie podłączona, przewinę do momentu, aż będzie włączany komputer. W tym filmie konkretnie przedstawię trzy testy na Heaven Benchmark, User Benchmark oraz na grze live mojej ulubionej World of Tanks. Pierwszym testem będzie Heaven Benchmark, a tak prezentuje się karta po zamontowaniu na moją podstawkę do testowania. System się już ładuje, a ja przewinę do samego programu do testowania. Tutaj tak pokrótce tylko przewinę, żeby każdy mógł zobaczyć, ile na żywo wyświetla klatek na sekundę w różnych scenach. Heaven Benchmark jest to program, który wyświetla ruchome, wysokiej jakości grafiki, wykręcając wszystko, co jest tylko możliwe z kart graficznych. Jest to mój ulubiony program do testowania i przetestowałem nim wiele kart graficznych. Tą konkretną porównam do innych, które przetestowałem na tej samej podstawce. I tutaj mamy już wynik 4054. Przechodzimy do następnego testu. User Benchmark już prawie jest uruchomiony. Program ten testuje nie tylko i wyłącznie kartę graficzną, ale również cały system. To będzie tylko swego rodzaju przykład. W tym momencie jest testowana karta graficzna. Wszystkie trzy wiatraczki się kręcą, a w momencie jak nie dzieje się zbyt dużo, to się zatrzymują. Dzięki temu karta graficzna jest bardzo cicha. A tu jest wynik do gier 73%, co jest tym wynikiem naprawdę bardzo dobrym. Procesor ponad przeciętnie, karta graficzna jest pokazana, że jest poniżej potencjału, ale to tylko z tego względu, że nie podkręcałem jej. Jest ona używana na ustawieniach domyślnych, ale posiada dość duży potencjał, jeśli chodzi o podkręcanie, overclocking, z tego względu, że ma naprawdę imponującego rozmiaru radiator i może schłodzić to, co my podkręcimy. Także jest to swego rodzaju ciekawostka.
A ja przechodzę do testu na mojej ulubionej grze World of Tanks. Bitwa się już ładuje, ale ja nie będę czekał, przyspieszę. Mój czołg jest już gotowy do startu, a karta wyświetla powyżej 150, 170, 160. W momencie jak niewiele się dzieje. Przybliżę jeszcze troszeczkę, żeby było lepiej widać scenę, jak również ilość wyświetlanych klatek. Przybliżę do momentu, aż będzie działa się jakaś akcja. I w tym momencie tutaj mój czołg będzie walczył z Mausem, niemieckim gigantem, a karta graficzna radzi sobie, wyświetlając praktycznie cały czas powyżej 100, nawet 120 klatek na sekundę. Ten monitor jest w stanie wyświetlić tylko 75, także jest to zdecydowanie overkill, jak na większości kart, jakich ostatnio testowałem, a testuję je na ustawieniach domyślnych, nie podkręcam ich w jakikolwiek sposób. Do gry World of Tanks zdecydowanie nie jest to konieczne. Także myślę, że ta krótka demonstracja pokazała, jak ta konkretnie karta graficzna radzi sobie z ustawieniami domyślnymi w jakości ultra na grze World of Tanks. Trzeba przewinąć dalej, dalej, nie będziemy tego wszystkiego oglądać. Pora na porównanie. Karta prezentowana w tym filmiku ustępuje jedynie modelowi wyższemu 5700 i radzi sobie lepiej niż model niższy. Karta 5500 XT, wynik 4054, tak jak widzieliście wcześniej, jest to jedna z najlepszych kart, jakie ostatnio przetestowałem i chcę tylko zaznaczyć, że reszta kart z tego zestawienia będzie prezentowana na moim kanale w innych filmikach, także zapraszam. System chłodzenia działa niesamowicie cicho i jeżeli tylko ktoś ma miejsce na to, żeby zamontować ją w swoim komputerze, ponieważ nie ukrywajmy, zajmuje bardzo dużo miejsca, to jestem przekonany, że zapewni ona wysokiej jakości obraz w każdym tytule obecnie dostępnym na rynku. Ocencie ten filmik kciukiem w górę albo kciukiem w dół. Ja zapraszam do oglądnięcia innych prezentacji, innych kart graficznych, jak również filmów z gry World of Tanks, mojej ulubionej gry. A póki co żegnam, mówił Jerrold. Do następnego razu.